Cześć dziewczyny, właśnie poprosiłam Adriana, żeby w moim studiu skręcił mi kilka małych mebli, które potrzebuję. No i potrzebuję wziąć wkrętarkę. Pytanie za sto punktów. Czy to może być wkrętarka? Czy to jest wkrętarka? A tymczasem pochwalę się, zobaczcie, jakie różyczki dostałam na moje <clears throat> trzynaste urodziny. Te z Was, które były na Instagramie, wiedzą, dlaczego trzynaste.
Puść, bo to w powietrzu to wiesz.
Szafa skręcona, a teraz zabieram się za nagrywanie. Będę się troszkę wspierać, będę się troszkę wspierać swoimi notatkami, także coś tam będę sobie zerkać, żeby nic mi nie umknęło. I to, co w pierwszej chwili i pierwszej kolejności chciałabym Wam opowiedzieć, bo końcówką dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku miałam liposukcję podbródka z lipotransferem. Będę się wspierać trochę swoimi notatkami, żeby nic nie pominąć, o wszystkim Wam powiedzieć. Pierwsza rzecz, którą chciałabym poruszyć, to kwestia liposukcji podbródka.
Tosia. Kto jest na wysokości? Kto jest na wysokości w gniazdeczku?
Miau, miau, miau.
Kotek mój. Daj mi spać, matka. Idź z tą kamerą, nie przeszkadzaj. Relaksuję się. A tutaj głodny kotek. Głodny kotek, daj mnie, matka, jeść. To chodź, chodź, matka, pójdziemy do miseczki, pokażę ci. Wprawdzie mam jeszcze pełną miseczkę, ale już chcę dostać świeże. Bo takie sprzed pół godzinki to już takie mech. No chodź, chodź. Będę cię prowadzić do kuchni. Chodź, matka, chodź. Zarąbiście, bardzo dobrze wytresowany człowiek. Dzisiaj dzień kąpieli kwiatów. Zawsze twierdziłam, że nie mam ręki do roślin, ale nie chwaląc się, nawet udało mi się ogarnąć dość storczyki i nawet się zdarza, że kwitną. A tutaj w zeszłym roku dostałam od teściowej i od teścia, to się chyba nazywa anturium, taki kwiat i po prostu kwitnie cały czas. Także, także chyba coraz lepiej mi idzie.
Ponownie studio. Wiem, że czasami to może być dla Was monotonne i dla mnie też to jest, dlatego jeżeli jestem w pracy, to nie chcę Wam pokazywać takich jakichś rzeczy, bo wydaje mi się to być mega nudne, ale jednak praca to jest bardzo duża część mojego życia i kiedy nie zawieram jednak gdzieś tej pracy, którą wykonuję w weekendowych vlogach, vlogi są wtedy dość krótkie i dostaję znowu wiadomości, dlaczego vlog był taki krótki. Czasem mam wrażenie, że lepiej jest iść na jakość, zrobić fajny, dynamiczny, przyjemnie się oglądający, ale krótki vlog, niż jakoś przedłużać na siłę. Też dla mnie jest to trochę mało opłacalne, bo musicie wiedzieć, żeby, jeżeli dobrze kojarzę, żeby film na YouTube miał reklamy, żeby się wyświetlały, to chyba musi być dziesięć minut albo dziewięć minut filmu, coś koło tego. Więc niektórzy, tak, tak rzeczywiście można to zauważyć, że niektórzy tak celowo przeciągają te filmy, żeby tak było dziesięć minut albo ciut dłużej, żeby móc dodać te reklamy. Więc też mogłabym tak robić i jeszcze na tym mogłabym zarobić, ale bardziej zależy mi na tym, żeby robić taką fajną relację z Wami, żeby Wam pokazać coś, co chcę pokazać, żeby było fajnie, dynamicznie, żebyście też mogły poczuć, kim ja jestem, żeby była między nami jakaś więź, a kwestie, wiecie, finansowe małymi kroczkami, małymi łykami. Cieszę się, że mój kanał się rozwija, także nie muszę mieć, wiecie, specjalnie cisnąć, żeby na te reklamy tam wyrobić i żeby był jakiś tam limit czasowy, nie? Ale tak jest czasami, że, że, że dużo pracuję, dużo się dzieje pod tym kątem, także wczoraj miałam dzień nagrań, dzisiaj też dzień nagrań, ale zobaczcie, jestem dzisiaj bez makijażu, więc będzie film makijażowy. Mam już przygotowane stanowisko. Kosmetyki, pędzelki, wszystko, co chcę Wam pokazać, jest już przygotowane. Sprzęt też już jest. O, tu jestem na podglądzie. Dzień dobry, cześć! Więc bez zbędnego przedłużania nagrywam. Po nagraniach chcę jeszcze zrobić dla Was live'a, ponieważ te z Was, które stawiają mi wirtualną kawę, przyczyniają się do tego, że raz w miesiącu przynajmniej pojawia się dodatkowy live na Instagramie. Te live'y są zapisane, ogólnie dostępne dla wszystkich, ale te z Was, które chcą się przyczynić do wzrostu tego kanału, chcą mnie jakoś wesprzeć, no to linki są w opisach i możecie wpadać na Instagram, wtedy też możemy sobie pogadać tak na luzie, jak to babeczki. Teraz sobie stosuję czasami, jak jest tak, że jest taka zima, że nie ma słońca i ta moja skóra jest taka bardziej blada, to zero dwa. Na lato mam już zakupione nawet zero cztery, bo raz nie było zero trójki, a potrzebowałam, więc sobie mieszałam dwa kolory. Zmiana outfitu czy kolejny dzień nagrań? Kolejny dzień nagrań. Macie już dość? Cześć! Nazywam się Agnieszka i witam Cię serdecznie na moim kanale. Ten zwiastun powie Ci pokrótce, czego możesz spodziewać się, jakich treści tutaj na kanale i możesz ocenić, czy jest to dla Ciebie interesujące. Natomiast ja ze swojej strony postaram się Ciebie przekonać, że warto, żebyśmy poznały się bliżej.
Jestem magistrem kosmetologii i od dwa tysiące trzynastego roku działam w sieci, udzielam się internetowo. Na początku założyłam blog, a następnie w dwa tysiące osiemnastym roku założyłam kanał na YouTubie. No i tak już poszło. Pamiętacie, jak w filmie dotyczącym postanowień na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok mówiłam Wam, że chciałabym sobie zacząć coś suplementować? No więc dzisiaj spotkałam się z jedną moi-, z moich znajomych, pani zielarek. No i właśnie chciałam kupić u niej jakiś preparat. Pomyślałam sobie, że wezmę z, coś z żeńszeniem koreańskim, bo to jest takie właśnie ziele, które ma być, e, i na długowieczność, i na poprawę takich sił na co dzień, no i tak ogólnie właśnie holistycznie podejść, e, do zdrowia. I tak mnie zainteresował jeden suplement, miał takie, nie wiem, dość, no wprost, że tam trzeba brać trzy miesiące i tak dalej. Stwierdziłam wtedy, że mm, dla osoby początkującej to może być coś ciekawego. A ta moja znajoma pani zielarka powiedziała: Aga, ja ci coś dam naprawdę dobrego. No i słuchajcie, dostałam taką miksturę, yy, po prostu robioną ręcznie i w ogóle tak wiecie, na własny użytek i się ze mną podzieliła ta pani. I tutaj jest coś takiego jak ż-, i nie wiem, jak to się niestety czyta, ale, ale napiszę Wam gdzieś tutaj, jak się nazywa ta roślinka, że to jest ziele długowieczności. Mam tutaj całą kartkę z opisem, jak to powinnam stosować, więc zapoznam się z tym. Oczywiście pani mi też mówiła, ale ja w takiej ekscytacji w ogóle co to jest i tak dalej zapomniałam. To chyba, że dwa razy dziennie trzeba brać, y, przy okazji posiłku, więc zaraz będę jeść obiad, więc myślę, że zaraz pójdziemy sobie to spróbujemy, co to jest. I to jest jakieś ziele długowieczności, przywraca witalność, dobre samopoczucie, spowalnia starzenie organizmu, więc tak coś dla mnie. Zawiera duże ilości mikro, makroelementów, mm, w-, działanie fitofarmakologiczne i min-, immunostymulujące, wzbudzające i nasilające fagocytozę, zwiększające liczbę limfocytów, stężenie immunoglobuliny G. No dobra, okej. Dużo tutaj jest różnych, e, szczegółowych rzeczy, więc może nie będę się tak bardzo w to, y, wgłębiać, ale też działa bakteriogrzybobójczo, y, przyspiesza regenerację tkanek, działa przeciwzapalnie, stosowana wspomagająco w chorobach zakaźnych nowotworowych. Ale wiecie co, to myślę, że może być też fajne przy okazji różnych zabiegów, które mnie czekają, e, operacyjnych, bo to może poprawić po prostu wydajność całego organizmu i właściwości regeneracyjne. I należy to stosować dwa razy dziennie, rano i po południu, po pięć mililitrów przez miesiąc, czyli pięć mililitrów to jest podobno jedna łyżeczka. No to co? Na zdrówko, chodźmy do kuchni. No dobra. Co to jest za... Tak, Tosiu? Tak? Chcesz powąchać? Nie zdążyłam nagrać Wam reakcji Tosi, ponieważ, yy, nie zdążyłam włączyć kamerki i Tosia już zdążyła czmychnąć, kiedy to powąchała. Ale nie pachnie źle, taki ma zapach, wiecie, jak jakiś syropek na kaszel, coś takiego, więc nie czuję się wystraszona zapachem. Myślałam, że zapach już mi odrzuci, że może będzie się źle kojarzył.
Mm, lekko jakby miętowo. Ja nie wiem, czy ja tu jakiegoś alkoholu nie czuję. Mm, więc rano tego chyba nie będę mogła brać. Będę się musiała zorientować, co tutaj dokładnie jest. No, no dobra, to co? Zdrówko, próbujemy. O Boże! O. O. Dlatego chciałam coś w kapsułkach. Ale czuję zdrowie. Boże. Mm, ohydne. Mm. I trochę jak... Mm, ojej, jakby młody jęczmień, <laughs> ale taki po prostu mm, zepsuty, skiśnięty, z lekkim posmakiem czystka, ale na szczęście nie utrzymuje się jakoś bardzo długo. Do przeżycia. Myślę, że będę się starała to sobie czymś popijać. Ale jeżeli ma mi to zapewnić długowieczność, witalność, jeżeli po prostu będę żyła dwieście lat, okej, przeboleję. Adrian zamówił taki stojaczek na zegarki. On celowo musi się ruszać, żeby zegarek się ładował. I jak widać, wzbudza wielkie zainteresowanie. Znaczy Memiczek gdzieś po drodze nie ogarnął, o co chodzi. Ale Tośka jest gotowa do tego, żeby już się zająć. Co to kurwa jest? Grasza! Ja bym tam łapę wsadziła. Odwiedziłam właśnie galerię handlową i nie uwierzycie, co tutaj jest. Discovery wystawiło y, makietę z białuchą. To jest po prostu moje wewnętrzne zwierzę, kiedy wchodzę do morza albo do oceanu. O tak. Białucha jest o tyle ciekawym ssakiem morskim, że ona na brzusznej części ogona ma takie bardzo charakterystyczne zwoje tłuszczowe. I pokażę Wam pewne zdjęcie, na którym widać, dlaczego marynarze po wypadnięciu za burtę w dawnych, dawnych czasach uważali, że byli przekonani, iż widzieli syrenkę człowieka z rybą ogona. Z ogonem rybim. Boże, potrzebuję kawy. Poczyniłam dziś małe zakupy kosmetyczne i chciałam Wam o nich opowiedzieć. Pierwsze co, patrzcie, patrzcie jak mi dobrze idzie realizacja moich postanowień noworocznych, więc mam płytkę gua sha. Jeszcze dzisiaj to nie jest ten dzień, żebym ją próbowała, chociaż, chociaż troszkę mnie to intryguje, ale nie, muszę ją sobie najpierw w pierwszej kolejności oczyścić, zdezynfekować. Muszę się zapoznać, jak robić prawidłowo masaż taką płytką gua sha, żeby nie naciągać niepotrzebnie skóry. Coś tam już czytałam, że koniecznie trzeba na jakimś olejku albo serum olejowym, żeby to dobrze się prześlizgiwało, ale to jeszcze muszę się tak bardziej w teorii zagłębić i będziemy sobie testować. No, jeżeli chodzi o ten mój suplement diety, yy, Wczoraj pierwszy raz jak go sobie spróbowałam, to faktycznie jakiś tak, no ma intensywnie ziołowy smak, ale na następny dzień jak już próbowałam, no to, to naprawdę spoko, nie jest źle. I zakupiłam również piankę, nie chcę, znaczy piankę, mm, wodę termalną. Może nie będę zdradzała firmy, bo nie będę się za dobrze o niej wypowiadać. I chodzi o to, że kupiłam sobie wodę termalną w myśl tego, że ona miała informację na temat tego, tutaj jest taki punkt siódmy, bliższe, y, możecie sobie zobaczyć, ja Wam na Instagramie wrzucałam, to sobie możecie tam też zerknąć i przeczytać dokładnie. Jest tutaj kilka punktów, jak można ten kosmetyk stosować. Między innymi jest punkt siódmy, że jako tonik, szczególnie w przypadku skór problematycznych, przemywać wacikiem przed nałożeniem kremu. No i ja sobie pomyślałam tak, hmm, no to ciekawe, jaka ta woda termalna ma wartość pH. Kupiłam, przeglądam sobie tą etykietę, bo ona jest bardzo, bardzo długa i gdzieś tutaj jest informacja na temat tego, że nie można otwierać tego pojemnika, bo jest pod ciśnieniem, więc grozi jakimś wybuchem i tak dalej. Więc pomyślałam sobie, o kurczę, no to nie zmierzę tej wartości pH, a potem tak patrzę, jak byk napisana wartość pH. I moje drogie, jaka wartość pH? siedem przecinek zero dziewięć. I to ma być produkt do tonizacji i jednocześnie jeszcze przeznaczony dla skór trądzikowych, tak tutaj pisało? Czy dla skór problematycznych? W przypadku skór problematycznych, czyli ktoś, kto jeszcze ma jakieś problemy ze skórą, ma tonizować produktem, który nie jest w stanie zapewnić działania tonizującego, z tego powodu, że tonizacja to jest wyrównywanie wartości kwasowo-zasadowej naszej skóry, przywracanie pH fizjologicznego, czyli przywracanie pH między cztery i pół a pięć i pół. Jakim cudem kosmetyk o wartości pH lekko ponad siedem ma sprawić, że nasza skóra będzie miała pH między cztery i pół a pięć i pół? No ja nie wiem. Ja nie wiem. I jakim cudem, y, toniki mają działać? Ja się nie dziwię, że całkiem dużo kobiet mówi, a mi toniki nie pasują, ja jak odstawiłam tonik, to wcale nie zauważyłam różnicy, albo na przykład ktoś mówi, no od kiedy ja odstawiłam tonik, to moja skóra ma się lepiej. Gdyby kosmetyk był dobrze dopasowany, dobrze dobrany, to zwyczajnie takie rzeczy się nie pojawiają, bo jeżeli jakiś kosmetyk jest dobrem dla naszej skóry, to zwyczajnie ta skóra lepiej się po nim ma, a jeżeli coś odstawiamy i mamy się lepiej, albo nie widzimy różnicy, no to ewidentnie z tamtym kosmetykiem coś było albo nie tak, albo po prostu nie był dopasowany do naszej skóry. I w przypadku właśnie toników problem jest taki, że ja obserwuję na rynku, że naprawdę mało jest toników takich no, no naprawdę mega dobrej jakości, żebym ja się nie miała do czego doczepić. Pod względem wartości pH, jak widać, trafiają się takie kwiatki.
Pod względem substancji powierzchniowo czynnych, pod względem substancji naruszających barierę hydrolipidową, tak zwanych promotorów przenikania. No tego jest ogrom. Tego jest po prostu ogrom, jak gdyby do toniku trzeba było dodać nie wiem jaką ilość substancji aktywnych. No szanujmy się, ja rozumiem, że są kobiety, które lubią się stonizować i nie nakładają kremu, tylko od razu makijaż i pewnie dla nich taki tonik z bogatymi substancjami aktywnymi, jako jeden kosmetyk, który sobie pielęgnujący stosują. No jest to jakieś rozwiązanie, ale hello, w obecnych czasach to jest minimum konsumentek. Zdecydowana większość kobiet lubi kosmetyki um, takie, które są dedykowane jakimś typom skóry, które są przeznaczone do jakichś konkretnych celów, czyli tonik ma uregulować wartość P H. Nie oczekujemy od tego, że w toniku będzie nie wiadomo jaka mnoga ilość substancji aktywnych. To przede wszystkim ma być dobrym przygotowaniem skóry na wszystko to, co będziemy dalej nakładać. Jeżeli chodzi o substancje aktywne, ważne są kremy, ważne są sera, maseczki. Od toniku chcę, żebyśmy w końcu oczekiwali regulacji pracy skóry, regulacji wartości P H. A na razie wciąż jeszcze producenci mają z tym duży problem. Nie wiem, wydaje mi się, że kobiety są nieświadome, że nie zwracamy uwagi, nie tylko kobiety, nie zwracamy uwagi na taką rzecz jak wartość P H. W ogóle nie, chyba mało osób sobie zdaje z tego sprawę, jak wiele osób w obecnych czasach jest mega wyedukowanych. I fakt faktem duży plus, że ta woda termalna ma informację o wartości P H. No bo dzięki temu ja sobie nie zaszkodzę. Natomiast no trochę szkoda, <laughs> że nie zauważyłam tego wcześniej, ale to już jest moja kwestia, bo ja jestem konsumentem, miałam informację na opakowaniu, a się z tym nie zapoznałam. Także mimo wszystko duży plus i mam nadzieję, że jednak więcej producentów będzie zwracało uwagę na prawidłową wartość P H i będzie umieszczało informację o wartości P H na opakowaniu. Poczyniłam dzisiaj troszeczkę zakupów, dlatego pomyślałam, że chcę Wam opowiedzieć na temat tego, co ja tutaj kupiłam. Przede wszystkim zacznijmy sobie od tego, po co właściwie ja poszłam do Rossmanna. Kończy mi się ta wcierka Neboa, mikrobiom, wspierająca mikrobiom i bardzo ją polubiłam, ale czatuję już na nią od kilku miesięcy i nie widzę jej na stronie Rossmanna. Nie wiem, co się stało, czy oni się z tego wycofali, czy to jest jakaś chwilowa przerwa w dostawie, czy będzie Rossmann z tego rezygnował, no ale ponieważ jest promocja na Neboa, no i zauważyłam, że okej, tej niestety nie ma i zauważyłam coś takiego. Ona przykuła moją uwagę, bo jest tutaj informacja na temat tego, że jest to naturalna wcierka do skóry głowy przeciw wypadaniu włosów, ale Trichological Care. I jakoś tak ta nazwa Trichological Care sprawiła, że zastanowiłam się, kurczę, może tutaj poza tym działaniem wzmacniającym na cebulki włosów, może będzie też jakieś działanie nawilżające. No i moje drogie, na drugim miejscu w składzie tutaj jest mocznik.
Więc jest to substancja nawilżająca i to sprawiło, że się mocno zaczęłam nad tym produktem zastanawiać. Jeżeli chodzi o porównanie tych dwóch wcierek, jeszcze niestety jej nie testowałam, więc jeszcze Wam nie powiem na temat tego, jak zachowuje się na skórze głowy. Natomiast informacja tutaj od producenta jest taka, że ma nie obciążać włosów od nasady. Po tej czasami zdarzało się, dostawałam od Was takie informacje, że ona czasami robiła przyklap, no ale dla suchej skóry głowy to była rewelacja, bo naprawdę mocno nawilżała i wchłaniała się w suchą skórę głowy i nie powodowała przyklapu, no ale dobra. Więc tutaj na drugim miejscu w składzie jest gliceryna, potem jest betaina i dopiero emulgator, a tutaj jest mocznik, są proteiny, później jest ekstrakt chyba z jakiejś algi, Echinacea angustifolia. Nawilża, odżywia, wzmacnia osłabione cebulki. Jest to unikalny kompleks tej rośliny, tak tu pisze, co producent informuje. Jest tutaj w ogóle też peptyd połączony z witaminą, biotyną. Jest pantenol jako substancja łagodząca. Tutaj też jest pantenol, tutaj jest również skrzyp polny w tej zielonej. Więc to kompozycja wydaje mi się być całkowicie różna. I tutaj w tej fioletowej też jest glukonolakton. Nie wiem, czy celem złuszczania, czy bardziej jako celem konserwacji, ale jest ten kwas. Jest też kwas mlekowy. Jest glukozyd decylowy jako detergent, który będzie zapobiegał rozwarstwianiu się tego kosmetyku. Tutaj w tej wspierającej mikrobiom był ferment, były bio, był, był bioferment, był też taki surowiec wzmacniający mikrobiom alfa-glukan. No i tutaj na przykład żadnego detergentu nie było. Tutaj na przykład był po prostu emulgator jako ten, który miał wiązać te wszystkie związki, ale chyba był w wyższym stężeniu, bo jest wyżej w składzie niż tutaj ten glukozyd decylowy. Więc mam wrażenie, że formulacyjnie, składowo to są całkiem dwa różne produkty. No ale wyczekujcie aktualizacji pielęgnacji włosów, jak ją będę sobie testować, to będę Wam dawała znać, jak ona tam się dalej spisuje. No i moje drogie, ja mam postanowienie, że nie będę stosowała na razie żeli pod prysznic, tylko kostki myjące i jakby chcę w tym pozostać, ale potrzebuję mieć coś w dozowniku na mydło w płynie, do mycia rąk przy umywalce i te żele Neboa były w promocji. Na swoje wytłumaczenie dodam, że bo oczywiście skład jest naturalny, ale ten plastik podobno jest lepszej jakości, ale jak to po prostu pachnie! Ja już jak przeczytałam, że to jest Sunny Beach, mnie to jakoś zaintrygowało, że jak to może pachnąć? Czy to nie będzie czasami taki wakacyjny, słodki zapach? I to jest dokładnie to. Słuchajcie, ja tu czuję chyba jakąś Mandarynka albo jakiś sok z pomarańczy, ale taki totalnie świeżo wyciskany. Z nutą czegoś też słodkiego, ale nie aż tak cytrusowego. Natomiast jest to typowo cytrusowy, wakacyjny zapach, więc to już zależy od tego, jakie są Wasze preferencje, ale ja po prostu umarłam zapachowo. Cudny kosmetyk i myślę, że się to będzie fajnie stosowało do mycia rąk, tak po prostu, żeby też dłonie ładnie pachniały po umyciu. No i nie mogło braknąć cien balsamu do ciała, pół litra kosmetyku za kilka złotych. I słuchajcie, to jest najlepszy przykład tego, że kosmetyk, żeby być mega dobry składowo, naturalny, super skuteczny, nie musi być drogi, bo tutaj w tym kosmetyku, słuchajcie, to jest taka mnogość substancji czynnych, bo jest i olej słonecznikowy, jest gliceryna, jest niacynamid, który będzie sprawiał, że skóra przy dłuższym stosowaniu będzie lepiej nawilżona. Ale też ma właściwości takie, że przy dłuższym stosowaniu i zmniejsza zaczerwienienia skóry, jakiś rumień. I też przyczynia się do regulacji pracy gruczołów łojowych, zmniejszenia niedoskonałości, jeżeli są jakieś na ciele. Jest mocznik, sodium P C A, czyli to jest substancja taka, która naturalnie występuje w naszej skórze, jest składnikiem N M F-u, naturalnego czynnika nawilżającego, więc też wsparcie dla takich substancji wiążących wodę w naskórku, które naturalnie są, dla naszej, są w naszej skórze. Glicyna, fruktoza, czyli też substancje ym, humektantowe wiążące wodę w naskórku. Castor oil, czyli rycynowy olej. No powiem Wam szczerze, ten skład jest tak bogaty i ktoś mógłby powiedzieć, no ale to w takim kosmetyku za tam parę złotych to pewnie jest tego tyle, co kot napłakał. Kurczę, przecież te z Was, które miały ten kosmetyk, wiedzą, że to jest tak bogata, odżywcza konsystencja, że nie. Właśnie im lepiej wchłanialny kosmetyk, tym jest tam więcej wody jako rozpuszczalnika i właśnie są mniejsze ilości takich humektantowych substancji i takich emolientowych. Natomiast im bardziej jest ta formuła bogata, tym, no owszem, są trudniej wchłanialne, są bardziej bogate, ale ma co na skórę działać. Stąd tak duża popularność chociażby czystych maseł czy czystych olei. One no nie są zbyt przyjazne formulacyjnie, ale jak wiele osób je sobie chwali, jeżeli chodzi o takie, taką naturalną pielęgnację samym czystym olejem bądź masłem. Mm. I tutaj właśnie też formulacja jest mega gęsta, ma tu co działać i słuchajcie, to jest mój ulubiony balsam na zimę, dlatego chciałam Wam o nim przypomnieć. Mamciu, a Ty co? Siadłam na Twojej pufce, tak? Ty jesteś po prostu oburzona, jak matka może siedzieć na Twojej pufce. No już Ci zwalniam tron. Aryskotratko, proszę, proszę, zapraszam. No, ciuciu, ciuciu, tutaj na tronie. Ciuciu.
Tutaj chce kotek, tak? Na ojca siedzenie? No to bardzo cię proszę. No po prostu tego kotku w życiu brakowało. Tego kocinka chciała i potrzebowała, tak? Tak. Jezu, jaka z ciebie jest arystokratka. Aryskokratka. Nasza księżniczka. Ona potrzebuje specjalne zaproszenie na piśmie, żeby sobie usiąść, tak? A się nam trafiły dwa koty. Jedna to jest księżniczka Mimilinka. A poszukajmy drugiej. Puste, samotne pudełko. Na pewno jest tutaj kotek. A! Pusto. To gdzie jest? Czekajcie, mały bałagan. <laughs> Z tego nie będę wam pokazywać. To gdzie jest kotek? Tu jest babcinka Tosiulinka. Już śpi. A róże muszę już niestety wyrzucić, bo ym, trochę zdechły. Ale wiecie, jak to jest z kwiatami. Jak, jak już są, to tak człowiek chce je jak najdłużej przy sobie zatrzymać.
Pamiętacie, jak opowiadałam Wam, że przychodzi do nas do budynku kotek? Jesteśmy na etapie zapoznawania się z nią. Jeszcze nam ta totalnie nie zaufała, ale dajemy jej jedzonko. No i właśnie wyglądamy do karmnika, jak tam ptaszki. Ale zwróćcie uwagę, kto jest na drzewie. Jaki kamuflaż. Tosiu, widziałaś? Jest wiewiórka za oknem. No serio? No i teraz już wiadomo, na co tak Kiciusia poluje. Kiciusia jest tutaj na dole, tu, a tutaj gdzieś. Zobaczycie wiewiórkę. Ale ma ładny biały brzuszek.
No.
Ty, ale ona jest bardzo blisko. Rany boskie, żeby się ten...
A ona widzi kota.
I nie boi się?
Myślę, że widzi, że... Wiesz, kot jest niby szybki, ale ona jest zajebiście szybka.
Patrz, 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 Kiciusia już się będzie ten susa robiła.
Jest już późno, dopiero wróciłam z rzęs, ale zrobiłyśmy troszkę inną stylizację, tym razem inny efekt, tak zwany efekt eyelinera. Jestem ciekawa, jak się będę czuła w takich rzęsach, także będę sama obserwować siebie, jak to wszystko wygląda i chciałam Wam się troszeczkę hmm, pochwalić. Nie wiem, czy pamiętacie film o analizie marki Ava, jeżeli nie, to sprawdźcie sobie koniecznie. I tam opowiadałam Wam o takiej jednej serii Planeta Ziemia marki Awa i że bardzo podobają mi się zarówno składy, jak i opakowania tych kosmetyków. No i zobaczcie, jaką dostałam dzisiaj przesyłkę od firmy Awa i właśnie tutaj jest cała seria Planeta Ziemia. Więc moje drogie, wyczekujcie filmu, bo udało nam się dogadać, porozumieć i będziemy się podejmować współpracy. Pokażę Wam te opakowania. No słuchajcie, to po prostu pasuje tak idealnie, <laughs> perfekcyjnie do mojego mieszkania, że jutro od samego rana ja będę cykać foteczki. Tu jest szkło, to jest plastik, ale to jest takie ala szkło, ala troszkę jakby jakiś, nie wiem, to się nazywa piaskowiec. No w każdym razie wygląda to tak, że ja to już widzę na Instagramie, to będzie się pięknie prezentować, więc cóż, życzę sobie w nowym roku sama sobie, żeby tylko po prostu takie cudowne współprace się trafiały. A jeżeli to już wynika z czegoś takiego, że ja gdzieś coś pochwalę i wtedy się ktoś do mnie odzywa, no to ja wtedy już w ogóle czuję, że wow, to moje gadanie ma sens i też firmy widzą, że warto jest marketing kłaść i nacisk na te naturalne kosmetyki. No super, po prostu fajnie. Więc co, moje drogie, ponieważ jest już późno, to nie będziemy sobie niepotrzebnie przedłużać. Wpadajcie na Instagram, bo tam sobie robimy systematycznie live'y i widzimy się w poniedziałek. Do zobaczenia. Cześć!